Witam serdecznie. Witam serdecznie, moi mili. Jest dzisiaj środa, 23 dzień lipca, 8:30. Ja, jak widać, jestem w Świeciu na załadunku. Nie wyjechałem wczoraj, dlatego że nie mogłem wyjechać we wtorek. Wyjechałem w środę. No i czekamy na załadunek. Mamy załadunek do Lyonu. Termin rozładunku jest na poniedziałek, natomiast no, gdyby się udało zrzucić to w piątek, to zrzucimy to w piątek, chociaż powiem szczerze, że raczej się nie uda, bo tam będzie 1700 km. Nie, a z 1500 gdzieś, 1000, 1400 chyba nawet. <clears throat> Musiałbym w miarę szybko stąd wyjechać i dojechać do Świecka, zatankować, jeszcze wbić się w Niemcy, szybko pauza, dziewiątka, jutro cały dzień. Gdzie bym zajechał? Zajechałbym może do Francji, może by się udało, może nie. Nie wiem, zobaczymy. No, na ten moment termin jest poniedziałkowy z założeniem takim, że jakby się udało zrzucić to w piątek, to będziemy mieli robotę od razu na piątek, załadunek jakiś tam, nie wiem, czy do Hiszpanii, czy wrócimy do Polski, nie wiem. W każdym razie na razie czekam, jestem trzeci w kolejce, byłem się zarejestrować. Mój telefon zajebisty już jest pod ładowaniem. Czekamy na SMS-a. SMS-a na razie nie ma. Kurwa, co za cegła. Ja pierdykam. No i co? I zobaczymy, jak to pójdzie tutaj, no. Jeszcze muszę zadzwonić, bo którędy mam jechać. Znaczy, którędy chcieliby, żebym jechał, bo to też jeszcze nie ustaliłem. Czy jakoś normalnie, czy inaczej jakoś chcą, nie wiem. Termin luźny, także może będzie jakieś cudowanie po drodze. Także na razie czekamy na rozładunek, na załadunek. <clears throat> Taką celulozę kiedyś przywiozłem. Skąd to było? Z Niemiec chyba. No to jest celuloza, to co tu leży. Tak, ja to ładowałem w Niemczech.
No, a teraz czekamy, zobaczymy, jak to szybko się uda załatwić. Posiedziałem chwilę w domu od piątku, w zasadzie w piątek o godzinie 16 byłem już w domu. Także sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek. 4 dni posiedziałem. Także w miarę odpocząłem od tej roboty. Trochę też pracy miałem w domu, miałem też parę rzeczy do załatwienia takich osobistych. Wszystko się w miarę udało poprostować. I teraz mogę się zająć tylko tym. Zaraz sobie kawę zrobię, bo tutaj chyba będziemy chwilę musieli poczekać. Także zaparzymy sobie kawę i będziemy oczekiwać na załadunek. Dam znać co i jak. Jak wyjadę, to się odezwę. No bo tu oczywiście nagrywać nie można. Także ciekawe, która będzie godzina. Która teraz jest godzina? 8:45 już jest nawet. Także no 9, 10, no gdzieś koło 13 może wyjadę, może nie. No ja już jadę, wjechałem. Zobaczcie, jadę już. <clears throat> Dostałem SMS-a, którego nie dostałem teoretycznie, bo zadzwoniła do mnie kobitka i mówi, że mam wjazd już. Ja mówię, że ja nie mam SMS-a żadnego. No to proszę jechać, nie ma problemu. Czasami SMS-y nie dochodzą, także jedziemy, zobaczymy. No w miarę szybko to pójdzie, mam nadzieję. No, musiałem pasy zapiąć, bo tu dzwoni. Dobra, odezwę się po załadunku.
A few moments later.
No cóż, moi mili, 14 dochodzi, za 15 jest, ja dopiero wyjeżdżam. Zatrzymałem, tutaj się, wyrzuciłem sobie tu śmieci. Tam do kibla poszedłem. A, odlać się. I co? No wyjeżdżam, no co? Zjadłem obiad jeszcze, bo to już piątek, to już zapomnieć mogę, nie? Tak czy inaczej, to jeszcze sobie pozwoliłem na odrobinę luksusu, zjadłem obiad, kurczę. W niedzielę zrobiłem kociołek w domu. Zostało trochę warzyw. Sobie wziąłem 2 słoiki warzyw. Karkówkę z grilla odgrzałem. No i zjadłem obiad, nie? Jest 13:40. Dzisiaj tylko chyba albo na Nevadzie zostanę, zobaczę jeszcze, albo zostanę na Nevadzie, bo tam muszę i tak wjechać. Muszę do sklepu motoryzacyjnego wejść, kupić sobie muszę. Chciałem sobie kupić, wiecie, falbanę chcę powiesić tutaj na szybie. Także muszę zrobić zakup taśmy z rzepem.
To jest jedno. Drugie, muszę kupić, kurczę, złączki do przewodów. Wziąłem pistolety. No ten pistolet już padł. Dafowski. No takie gówno, że po prostu już nie działa, nie? Zablokował się. Wcisnąłem, nie chcę odbić Franca. Powietrze cały czas leci, musiałem go odpiąć. Także zrobię sobie, posztukuję sobie tamten pistolet do tego przewodu, do tej wtyczki. I sobie założę normalny pistolet ludzki, który będzie działał. Bo inaczej nie da rady z tym pistoletem gównianym. Nie dość, że jest krótki przewód, to jeszcze jest tak dmucha, jakby w ogóle nie dmuchał. No i co? I teraz jedziemy. Jedziemy sobie tutaj na Poznań piątką, eską, autostradą do Nowego Tomyśla. I w Nowym Tomyślu sobie zjadę i pojadę sobie starą dwójką. Wjadę na Nevadę. <clears throat> Wjadę na Nevadę, zrobię te zakupy i zobaczę, która będzie godzina, bo być może jeszcze polecę sobie na Świecko. Na Słubice zatankuję. Do Biedronki wejdę. Muszę dokupić pieczywo. No i takie tam pierdoły, gumy do żucia muszę kupić. O, po prostu, no nawet nie musiałbym do Biedronki jechać, bo mogę to gdziekolwiek kupić. No w każdym razie do sklepu muszę wjechać. No i jedziemy, no i co? I w piątek gdzieś stanę na Burgu. Prawdopodobnie. Do poniedziałku trzeba będzie zostać. Do poniedziałku trzeba będzie zostać. I w poniedziałek się zrzucę i będziemy dalej pracować. To co? Także tutaj S5, kierunek Bydgoszcz. I jedziemy. Tu na mostki zjechałem jednak. Słuchajcie, jest 17:20. Przyjechałem tutaj na mostki, postanowiłem zjechać tak naprawdę. Dlatego, że słuchajcie, jak tutaj w tym sklepie tego nie kupię, to będę miał jeszcze Nevadę, a jak na Nevadę pojadę, to później, kurczę, już nie mam pomysłu gdzie. A chciałbym dzisiaj do granicy dolecieć przynajmniej i powiem wam tak, no jest duża szansa, że ja to zrzucę, krótko mówiąc, więc jadę tak, żeby to zrzucić.
Przybędziesz do celu o 10:24.
Także dzisiaj do Niemiec trzeba wjechać.
Także dzisiaj do Niemiec spróbujemy wjechać. Znaczy wjedziemy na pewno, myślę, bo na korka na granicy nie ma. Jest czwartek, więc jest puściusieńko. Wieczorem stanę sobie na gdzieś, kurczę, pod Berlinem. Pod Berlin się wbiję. I jutro z rana ruszymy w nocy. I po południu powinniśmy być gdzieś, kurczę, koło Francji. Gdzieś na piątce. No i nie, no duża szansa jest, żeby to zrzucić. Także idziemy na razie do sklepu. Dobra, wyjeżdżamy. Słuchajcie, ale są tak, dwie sprawy, kurde. Pierwsza to jest taka, że mam zalane buty. Bo zostawiłem buty na stopniu, kurde, a w Dafie niestety jest tak, że tam jest rynienka taka, która wchodzi na drzwi. No i niestety ta rynienka, kurde, powoduje, że... A, tu pojadę. I ta rynienka powoduje, że dosłownie woda jest odprowadzana na stopnie, a na stopniu stoją buty, więc buty są mokre i jest gnój. Mam zgnojone buty i musiałem zdjąć buty, o, klapki musiałem założyć. To jest jedna sprawa. Druga jest taka, że kupiłem złączki do przewodów. Zrobiłem sobie już pistolet, działa. Ja jeszcze później będę miał chwilę, to muszę go trochę przerobić, bo jedną złączkę usunąć i wpiąć go w stalowy wtyk. No a to muszę śrubki odkręcić, dwie nakrętki, złapać, skontrować i złapać się tak, żeby było elegancko zrobione i będzie cacuchno. No ale rzepa nie kupiłem niestety. Rzepy są tak jak kurde na Torzymiu kiedyś byłem. Nie pamiętam, gdzie ja kupiłem te, które miałem. Bo tutaj były rzepy 90 cm długie, kosztowały 14 zł. No to ja bym musiał kupić trzy takie, a 50 zł prawie, no to bez sensu jest. To ja wolę nawet teraz tego nie kupić i kupić sobie gdzieś w domu w Pasmanterii. No byłem w Pasmanterii, ale niestety była nieczynna, bo urlop miała babka. Bo jeszcze chciałem kupić igłę z nitką, bo muszę jedną rzecz tutaj sobie zszyć. Nie chciałem z domu zabierać żonie nici, nie? No i niestety nie kupiłem tego w Pasmanterii. No w Pasmanterii bym to kupił. Ale mi się wydaje, że ja kupiłem tą rzepę, kurde, tutaj na Nevadzie. Także wjedziemy na Nevadę. Tutaj pół godziny odkręciłem, byłem w sklepie, kupiłem co potrzebuję. Kupiłem sobie ziemniaki. Ziemniaki kupiłem sobie 4 piwka i I co? I gumy do żucia. Lubię mieć gumy. Także to mam. Teraz tak, na Nevadę tylko wdepnę, tak, uzupełnię wodę. Zatrzymam się przy kranie, zaraz blisko. Uzupełnię wodę w bańce. I podjadę do tego sklepu tam przy myjni. I tam jak nie będzie tego rzepa, no to po prostu nie kupię, no bo nie będę 50 zł wydawał na kawałek rzepa. Bo to jest bzdura, bo to są nie dość, że rzepy są, one są w komplecie po prostu. Jedna lewa i prawa strona. Znaczy damskiej, to wie, bo mi chodzi o to, żeby tu przykleić do szyby i to, co jest na falbanie, żeby się zaczepiło, prawda? Już ja nie potrzebuję tej części, która jest wszyta do falbany. Ja kupiłem takie coś, tylko nie pamiętam gdzie. Ale chyba na Nevadzie to brałem. I to było na metry. I to kosztowało, nie wiem, z 15 zł kosztowało mnie 3 metry. No to nie będę 50 zł wydawał po to, żeby teraz falbana zawisła, bo już jeżdżę tyle bez falbany, to i tą trasę zrobię bez. A ten. A jak będzie, to kupię, no, proste. No. Popijam sobie, kurde, piwo bezalkoholowe, bo tak mi się pić chciało, już Pepsi nie kupiłem. Teraz jak byłem w domu, to kupiliśmy sobie z żoną ten. Żona akurat lubi z cytryną, takie bardziej kwaśne. I ten okocim, kurczę, powiem wam, ten okocim limonka z miętą całkiem fajny jest. Bo ten granat też jest niezły. Tam jest granat z czymś tam jeszcze, taki fioletowa puszka. I to fajnie zabija pragnienie. Tylko nie miałem tego w lodówce, no to jest takie, wiecie, no, temperatura trochę niższa niż pokojowa. Sobie wrzucę zawsze jedną puszkę do lodówki i będę na takie upalne dni miał. Bo ta woda to wiecie, jak to z wodą jest. No woda to już też zbrzydła, no. Ciągle woda, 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 kurczę i... Jak jestem gdzieś w Hiszpanii w sklepie, to zawsze sobie biorę Pepsi. Bo lubię Pepsi, bezcukrowe piję. Także sobie zawsze biorę. Albo biorę sobie zgrzewkę tych małych puszek, albo sobie biorę jakąś tam butelkę większą. No i 4 godziny jazdy mi jeszcze zostały, no bo 4 godziny pracy mi tak naprawdę zostały, więc wjadę po prostu na Nevadę, załatwię co trzeba. Później jeszcze zatankować. Już do Biedronki nie będę szedł. Myślę, że z godzinę jeszcze tak znudzę tutaj na tankowaniu i na tej Nevadzie, to zostaną mi 3, no to gdzieś spokojnie do Berlina dolecę. A mówię, no kurwa, tak jechałem, zacząłem liczyć, bo zobaczcie. Mam do celu jeszcze 1376 km, wylicza mi tutaj 16:46. 16 godzin 46 minut, czas dojazdu pokazuje mi w tej chwili na 11 rano.
Jak doliczę do tego wszystkie pauzy, czyli dwie dziewiątki i jakieś krótkie, no czyli załóżmy doliczę, nie wiem, 18 godzin pauzy plus 4 krótkie to jest 3 godziny, to jest 21 godzin, także jest 11 plus 21 godzin, to ja będę gdzieś na 8 rano na rozładunku. I to by było idealnie, bo ja bym się jutro zrzucił, załadowałbym coś jeszcze sobie i jakiś taki weekend byłby jechany, przynajmniej trochę, bo we Francji tak jest zakaz. We Francji jest zakaz od godziny 7 do godziny 19. Więc, no, ale na przykład jakbym dostał w kierunku Hiszpanii coś, to kurczę, może by się udało na Béziers nawet dolecieć tam na tą plażę znowu na weekend, nie? Także wiecie, no to jest się o co bić. Tak domniemam, no bo ja też nie wiem, gdzie pojadę, bo ja mogę na przykład z Lyonu załadować do Polski z powrotem. <clears throat> Wrócić i jeszcze raz pojechać, nie wiem, no jestem na to też przygotowany, bo tak się też umówiłem tym razem. Także na razie jedziemy, zobaczymy, co będzie. Tutaj kawałek tutaj minę tą, przelecę tu nad autostradą, za chwilę będzie Nevada. Zatrzymam się i... A dzisiaj mówię, nie ma korków, można wjechać na Eurowaga, wjadę, zatankuję, bez korka wyjadę, wjadę do Niemiec, nawet jakbym podjechał gdzieś tam pod Berlin. To już jest dużo. Jakieś 100 kilometrów chociaż zrobić w Niemcy. To już jest duży plus. No, ja już na Nevadzie tutaj sobie wodę nabrałem. I teraz zjedziemy sobie tam za te krzaczory jest sklep. Zobaczymy, czy będzie ta rzepa. Nie, to trudno. Ale muszę tutaj ten, bo w sumie jeżdżę tak, miesiąc jeżdżę bez tabliczki. Ona sobie tam leży gdzieś, kurczę, schowana i za tą teczką, kurczę, jakoś nie wiem. Zawsze zapomnę, a jak się przypomni, to leżę i mi się nie chce stać. Ja już chyba się starzeję, naprawdę. No i tutaj jest sklep Moto. Tu kiedyś kupiłem do Scanii, jak w Megatransplaw pracowałem, to kupiłem, kurczę, w wielkiej nadziei, że będę pracował. A tutaj stanę z boku. To kupiłem pokrowce, kupiłem podłogi. No później to sprzedałem oczywiście. Tam kierowca jeden z Megatransplaw kupił ode mnie, mój widz. No ale musiałem, straciłem na tym stówę, nie? Dobra, także ja idę zobaczyć, czy jest to, co potrzebuję.
A few moments later.
Dobra, kupiłem tutaj, kurczę. Powiem wam, że coś mi się chyba pomyliło z tymi cenami, bo mi się wydawało, że ja 3 zł za to płaciłem, a tutaj kupiłem no 12 zł za metr. To kosztuje. I to kosztuje, bo kupuje się komplet. Nie można kupić jednej strony ani drugiej, nie? Kupuje się po prostu komplet. 2,5 metra kupiłem, tu spokojnie mi wystarczy. Jeszcze tam z metr chyba mam tego w kartoniku takim moim. Także na pewno sobie to tutaj będę mógł zrobić. Ale zobaczcie, jaki pusty parking jest. To jest niewiarygodne. No tu nie ma w ogóle aut. Tutaj zawsze stoję wzdłużkę. Jest pusto. Na tym parkingu to jest, no to jest duży parking. On nigdy się praktycznie nie zapełnia. Przynajmniej ja nie pamiętam czasów. Chyba że jak autostrady nie było i ciężarówki jeździły tędy, no to ja jeszcze wtedy nie pracowałem w zawodzie, także nie wiem, może tak było, że tu pełno było, ale chociaż tu tych parkingów to jest jak naćpane na tej trasie. Tu od granicy do Świebodzina to jest takich dużych parkingów ze 4-5. A dzisiaj jest puściusieńko, puściusieńko. Także to jest właśnie fajne, jak się wyjeżdża z Polski pod koniec tygodnia, gdzie nie idzie się z prądem, tylko się idzie pod prąd. Tych wszystkich aut, które jadą, wracają. Mam nadzieję, że mu tam chyba nie... A kurde. Nie zajechałem mu chyba drogi. Nie, on tam skręcił. Dobra, super. Tak na styk wjechałem. Dobra, teraz tak. Jeszcze jest kwestia taka, że mam załadowane... W ogóle chciałem wam powiedzieć, bo fajne mi się rolki trafiły z załadunku. Załadowanych mam 11 rolek. Ale to są rolki maksymalnie na wysokość 1,70 m. Także one są niższe niż ja. Że łatwe do spięcia. Dwie pierwsze rolki są jedna, druga. Znaczy pierwsza jest zaraz przy ścianie, druga jest za nią i później jest jodełka. Także fajnie to jest poustawiane, fajnie się to pospinało. Jest tak, kurczę, pół wysokości naczepy, także jest to w miarę stabilne, nie buja. Fajnie się z tym jedzie. No. A pogoda widzicie jaka ponura. Ponurawo się zrobiło. Co chwilę, o, zaczyna lać znowu. Także moje klapki teraz już mogą zmoknąć. Ja muszę później zrobić, zakleję sobie taśmą po prostu. Ale widziałem u kumpla, kurde, on ma taką, jakby to nazwać, taką Wkręcaną na te śruby, taką osłonę tej, bo tam jest na drzwiach, ta później wam może pokażę. To jest taka rynienka, która odprowadza wodę z uszczelek. I ta rynienka po prostu schodzi centralnie na stopnie. I jak pada deszcz, no to tak jak teraz na przykład, to leci woda po prostu, nie? Także trzeba ją zakleić. Później wam pokażę, nie będę teraz opowiadał. Także teraz jedziemy zatankować.
The next day.
Dzień dobry. 24 dzień lipca, godzina 6:25. Ruszamy z parkingu. Stanąłem wczoraj sobie, słuchajcie, tutaj na Mischendorfie. Oj, tu już stałem raz tylko nockę. I to jeszcze w Andreasie. Jak do Anglii jechałem rano. Znaczy rano, w piątek wyjeżdżałem i tutaj sobie przyjechałem. To pamiętam, bo korek był straszny, wypadek był kilka dni wcześniej na autostradzie tutaj. Dalej na dwójce i zamknięta była autostrada. Objazdem trzeba było jechać i... A, długa historia. Dlatego tu przyjechałem, żeby z Polski nie ruszać, żeby czasu mieć więcej. I tak, no, na dupach stanąłem, no bo wiadomo, że już miejsc w rajce nie było, ale na dupach sporo miejsca było jeszcze. Także można było się przytulić na spokojnie. Dziewiątkę zrobiłem tutaj, wiadomo. Bo chodzi o to, żeby dzisiaj się przedostać może jak najdalej. Jak najdalej w <clears throat> głąb piątki. Najlepiej jakby się udało do Francji wpaść. Ale to pytanie, jak będzie na piątce, piątka z szóstką, jak będzie wyglądała. W każdym razie zostało mi 1213 km do celu i pokazuje mi w tej chwili przyjazd na godzinę 21, jakbym teraz ruszył i dojechał. Tak więc jak 21, no to 9 godzin pauzy, to jest 6 rano plus 4 krótkie, to są 3 godziny, to jest 6, 7, 8, 9. No może jest realne, no jest to w zasięgu, żeby przed 11 dojechać. Tylko pytanie, czy mnie ściągną, nie? Bo w papierach jest adres, znaczy ten, w papierach jest termin na poniedziałek, więc to tak wiecie, we Francji to jest różnie z tym. No ale cóż, no, jest misja do zrobienia i trzeba ją wykonać. A chciałbym się zrzucić, dlatego że mówię, no, byłby jakiś taki weekend normalny, jechany, w miarę przynajmniej.
No tak bym musiał, co, jutro stanąłbym po południu i bym musiał do poniedziałku gnić. No, słuchajcie, no i tak dzisiaj muszę do firmy zadzwonić, bo muszę ustalić z nimi, co on ma dla mnie, bo jeżeli on ma jakiś załadunek, nie wiem, na oddalony jakoś mocno albo coś, no to też nie będę miał za dużo czasu, żeby jeździć, nie? Po prostu zrzucić się, podjechać kawałek, załadować i tak może być, ale ewentualnie jakby przyszło mi tam krążyć dużo, no to... Ale to wiadomo, znowu planowanie, znowu to. Jeszcze roboty nie mam, a już planuję, kiedy ją załaduję i to takie, wiecie, no takie na wyrost trochę wiadomo. <clears throat> Zaczyna mi klepać ten DAF już. To jest dziwna sprawa, bo jest 12 tysięcy kilometrów, a już słychać wtryski. Chyba że ten silnik tak pracuje, nie wiem, no ale chyba wydaje mi się, że tak nie było na początku. <coughs> Ładny dzień się zapowiada, bo jest w tej chwili 16 stopni. W ciągu dnia będzie prawdopodobnie gdzieś tam około 20 paru. Borówka wczoraj stał we Francji na Nimes, na Nim, na dziewiątce, czyli na południu. On do Barcelony leci. To lało, mówił, że wstanął o 17, to padał deszcz. Także ta pogoda też teraz trochę się przyłamała. I pytanie, jaki będzie weekend? Czy będzie ładny, czy będzie deszczowy? Znaczy ładny to jest takie pojęcie względne, bo dla niektórych deszczowy może być ładny, tak? Jak ktoś lubi deszcze, spacery w deszczu, romantyczne, to dla niego deszczyk jest ładną pogodą. No ja zdecydowanie wolę taką temperaturę w granicach 23-25 stopni. Wtedy się zajebiście czuję i... Ale dobra. <clears throat> Zaraz dziewiątki z tej. Zaraz na dziewiątkę wpadniemy z dychy. Tutaj z autostrady A10 na A9. Będziemy jechać na Norymbergę i tutaj na dół do szóstki, także co? Jedziemy, walczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie.